Jest w Polsce to, że możemy poświętować znacznie dłużej niż w niektórych miejscach na świecie. Mówiliśmy już o tym, że w chrześcijaństwie porządne świętowanie to 8 dni, ale, ale choćby w Stanach Zjednoczonych, w Europie, tak, Europie Zachodniej, no często katolicy mają ten jeden dzień Boże Narodzenia, a drugiego już często idą do pracy. W Polsce to taki mocny dzień na odwiedziny tej dalszej rodziny już nie tej najbliższej ze stołu wigilijnego, ale. Ale tej dalszej rodziny często proboszczowie na ogłoszeniach właśnie świętego Szczepana mówią, no dzisiaj po południu nie będzie mszy, bo idziemy odwiedzać rodzinę. No i to się wiąże też z pięknymi momentami kolędowania i, i rozmów i jedzenia. I, ja pamiętam, no to było takie mocne, że myśmy nieraz, choć w moich stronach to kolędowanie jest dopiero 31 grudnia w Sylwestra, no to wśród tej najbliższej rodziny szło się kolędować właśnie w Szczepana. No, zwyczaj kolędowy to jest w ogóle coś, co y, jest bardzo, bardzo piękne, ale ja pochodzę y, z Zielonej Góry. Też z gór tylko. z, zielone. z góry tylko, że zielonej. I to, jest, y, ta, to są takie tereny, gdzie niektóre tradycje nie są tak silne, jak właśnie w górach czy na wschodzie Polski. I chociażby kolędowanie to jest coś, co odkryłem dopiero, jak wylądowałem w, w Krakowie na studiach. Nie mówię o śpiewaniu kolend, tylko właśnie o tym odwiedzaniu się, po to, żeby w prywatnych domach, w dużym, szerokim gronie rodziny, dalszej rodziny i przyjaciół właśnie wspólnie śpiewać kolędy. W niektórych domach odkryłem, że są śpiewniki kolędowe, że schodzą się ci, którzy umieją grać na instrumentach i to ma taki bardzo, bardzo poważny wymiar. Jestem pod wielkim wrażeniem dwóch takich zwyczajów kolędowych. Pierwszy miałem szansę kolędować z rodziną Państwa Pospieszalskich. To jest coś niezwykłego, bo u nich wszyscy są utalentowani muzycznie. Każdy na czymś, na czymś gra. Nawet ci najmniejsi, tacy roczni czy półroczni już mają jakąś piszczałkę czy bębenek i, i próbują z rodzicami... Wiem na pewno, jaką jest rolę. Tak, ja... Trzymałeś nuty. Ja, ja tylko próbowałem nadążyć, oczywiście to rzadko wychodziło. No i jest coś przepięknego. W kolędowaniu, które miałem szansę oglądać w domu państwa Zanusich, oni z kolei zapraszają na kolędowanie no, taki świat właśnie filmowy, artystyczny z całej Warszawy. I to tam w ich bardzo eleganckim domu, w Laskach, w domu, który jest właściwie takim dworkiem, no, wymiar, ma taki wymiar właśnie prawie że. Tradycji szlacheckich, czy, czy, czy właśnie takich bardzo poważnych, e, e, elitarnych, nawet e, powiedziałbym, spotkań. No i te, te, dwie, te, te, te dwa środowiska zupełnie od siebie różne, też mnie nauczyły, czym takie kolędowanie może być, bo ja w domu czegoś takiego osobiście nie przeżywałem. No ja po salonach nie miałem okazji kolendować, ja ze wsi chłopak, ale po wsi żeśmy właśnie z tą kolendą chodzili. I to, co było najwspanialsze jako dziecko pamiętam, to to, że te, te zazwyczaj śpiewanie pastorałek, tak? Bo u nas bogactwo tych pastorałek było ogromne, czy słynna kolenda mojego dziadka, Bóg w Trójcy Świętej na melodię w Śródnocnej ciszy na przykład, nie? to wykraczało poza opowieść z Ewangelii, tak? To było wspaniałe, że jako dziecko, pamiętam, nie? mogłem usłyszeć o tym Panu Jezusie znacznie więcej, niż można było wyczytać w Ewangeliach. I oczywiście to były te mądrości ludowe, które moglibyśmy w apokryfy zamknąć, czy, czy, czy jakieś wyobrażenia ludzi, prawda, żeby coś tam jeszcze więcej o tym Panu Jezusie opowiedzieć, ale to było cudowne, nie? Bo po prostu słuchanie o tym, no wiadomo, dzisiaj jesteśmy w Betlejem, wiemy, że to nie, tu nie ma śniegu i nie ciepło śniegu, jest i tak? fajnie. I to, nie, to nie była szopka, tylko jaskinia. Tak, to, tak. Ale, jak, ale słuchanie o tym, jak temu już sobie było zimno, jak On był przymrożony i, i jak te Ludzie. zwierzęta na Niego huchały. a szło się do stajni do i widziałem, jak ta krowa rzeczywiście, ten, no to się te, wtedy te ewangelie czuło. ewangelie w cudzysłowie. Piękne to kolędowanie, naprawdę. Było tak niesamowitym, że pamiętam jak już właśnie będąc księdzem pojechałem odwiedzić rodziców, a był, przyjechał nas odwiedzić też taki ksiądz Emilio Sanchez Morales Martinez z Alicante i siedzieliśmy przy stole w jednej z domów naszych krewnych i jak grałem na akordeonie, śpiewaliśmy te kolendy. On nie rozumiał oczywiście języka. Był tak zasłuchany, tak zapatrzony, jakby jak ktoś mu coś wstrzyknął, jakby był zahipnotyzowany. I w pewnym momencie jeden z moich wujków mówi idziemy ku następnej chałupie. Nie? I myśmy się wzięli, wstali, poszli, a on z tego wszystkiego został przy tym stole. <śmiech> <śmiech> Bo tak był zauroczony tym, co się dzieje. To mi pokazało, nie? jakie to jest bogactwo. Nie? W tej całej radości ja opowiem o wydarzeniu z mojej bardzo wczesnej młodości, kiedy tak się jakoś złożyło, że wylądowałem z moją mamą na Boże Narodzenie w Mińsku białoruskim, w stolicy Białorusi, gdzie po prostu świąt nie obchodzono, a zabraliśmy ze sobą w podarku dla gospodarzy tego domu, w którym mieszkaliśmy, płytę winylową z kolendami Mazowsza. I właściwie te kolendy Mazowsza to był jedyny element świąteczny, jaki było można tam i w tamtym czasie, bo to jeszcze było przed 90 rokiem. Doświadczyć ze świąt. Nie było możliwości pójścia do kościoła. Na stole był czerwony obrus i trochę kiełbasy, więc do dzisiaj z rozrzewnieniem myślę o tych kolendach Mazowsza, chyba najpiękniejszych, jakie zostały kiedykolwiek nagrane, ale też myślę o tym, że wtedy sobie przysięgałem, że nigdy więcej świąt Bożego Narodzenia poza Polską, i to nie wyszło. Potem niestety miałem też. Święta Bożego Narodzenia w innych krajach zawsze to jest trochę smutniejsze doświadczenie. Ale wtedy z kolei przypominam sobie o Stasiu Jaroszu, jednym z moich przyjaciół Paulinów, który opowiadał mi o swojej wigilii, którą musiał spędzić w samochodzie przemierzyć całą Polskę w samochodzie. Eee, taka wigilia, więc na siedzeniu obok rozłożył chusteczkę higieniczną, białą, żeby jak mówi, Pan Jezus miał się gdzie narodzić. Eee, no i taka wigilia smutna, trudna też może być właśnie doświadczeniem całej głębi tego, o czym Ty mówisz, że opuścił piernaty, słodkie małmazyje, a przyszedł i stanął pośród nas. Może o tym będzie kolenda naszego gościa. I nie bójmy się kolędować. Pielęgnujmy to i cieszmy się tym dniem, bo właśnie na to, myślę, jest nam przeznaczone. عيّاد الليل ظهر الليل صوت العين ضوّى الليل Yeah uh.